Miłość i nadzieja, odcinek dwieście dziewięćdziesiąty, emisja dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to emocjonujące starcie między Silą a Kuzeyem oraz gwałtowna reakcja Meli. Co przygotowano dla widzów? Oto szczegóły dwieście dziewięćdziesiątego epizodu popularnego tureckiego serialu Miłość i nadzieja, który będzie można obejrzeć dwudziestego dziewiątego września na antenie T V Scoop druga Miłość i nadzieja. W dwieście dziewięćdziesiątym odcinku tureckiego serialu Aşk ve Umut, emisja dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czeka nas przełomowa chwila. Levent oświadczy się Sili i to na oczach Kuzeya. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i nadzieja w dniu dwudziestego dziewiątego września? Szczegóły poniżej. Miłość i nadzieja, odcinek dwieście dziewięćdziesiąt. Awantura i oświadczyny. W dwieście dziewięćdziesiątym odcinku serialu Miłość i nadzieja Levent zaprosi Silę na kolację, podczas której oświadczy się. Dziewczyna przyjmie pierścionek i nie byłoby z tego aż takiej hecy, gdyby nie fakt, że dwa stoliki dalej siedzieli Kuzey i Bahar. Prawnik nie będzie zadowolony z takiego obrotu spraw. Tymczasem w domu Bulenta dochodzi do konfrontacji Zeynep z Taylanem, który opowiada jej swoją historię. Buzuje od emocji, a swoje pięć groszy dorzuca Meli, która daje upust swej furii. Miłość i nadzieja, odcinek dwieście dziewięćdziesiąt, streszczenie szczegółowe. Emisja dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Streszczenie dwieście dziewięćdziesiątego odcinka serialu Miłość i nadzieja prezentuje się następująco. Taylan w obliczu rodziny opowiada Zeynep swoją historię. Meli wyrzuca ich z domu. Sila zgadza się pójść z Leventem na kolację. Przy sąsiednim stoliku pojawia się Kuzey i Bahar. Dochodzi do konfliktu.